Kochani, serdecznie Was witam z tego miejsca. Jesteśmy teraz w Falenicy. Jesteście razem ze mną, bo ja tutaj z tego miejsca mówię do Was. Jest to takie jezuickie centrum, europejskie centrum komunikacji i kultury. I otacza mnie zielony las, pod moimi stopami zielona trawa. Nie wiem, czy wiecie, że kolor zielony jest też kolorem Ducha Świętego, nie tylko czerwony, ale także zielony. Nie bez powodu mówimy o Dniu Pięćdziesiątnicy jako o zielonych świątkach, ale też na ikonie Trójcy Świętej Rublowa, Andrzeja Rublowa, właśnie Duch Święty jest ukazany w zielonych szatach. I ten zielony kolor jest takim znakiem życia, bo Duch Święty tchnie w nas życie, Duch Święty daje nam życie i chcemy tym życiem się napełnić. I takim miejscem, w którym możemy się napełnić tym życiem od Boga, jest wieczór uwielbienia, jest nasz Jemielnicki Wieczór Uwielbienia, który tym razem będzie miał miejsce 25 maja w niedzielę o godzinie 19. Jak to bywa w wieczerniku, bo przecież Kościół Jemielnicki, Sanktuarium Świętego Józefa staje się, jest takim wieczernikiem i staje się takim wieczernikiem także w czasie wieczorów uwielbienia. Niepodobna, żeby zabrakło Maryi. Właśnie ta zieleń, ona nam przypomina Matkę Bożą. Chwalcie łąki umajone, śpiewamy w ten majowy miesiąc, kiedy odbywa się tak wiele nabożeństw maryjnych i to nabożeństwo uwielbienia także będzie miało taki charakter maryjny, bo Maryję trzeba nam kochać, kochani, całym sobą, tak jak Jezus kochał Matkę Bożą z całego serca. I jej też chcemy oddawać cześć i z nią się modlić o Ducha Świętego, z nią stawać przed Jezusem, ale także ją przyjmować od Jezusa jako wielki dar na tej naszej drodze wiary, na tej naszej drodze wzrastania. Dlatego serdecznie Was zapraszam raz jeszcze do Jemielnicy na 25 maja na godzinę 19 do kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, Sanktuarium Świętego Józefa w Jemielnicy. Niech Cię tam nie zabraknie i do zobaczenia.